Siemaneczko, dzień doberek, ja mam na imię Kuba i zapraszam do takiej no dosyć mocno retro recenzji filmu Gladiator. Retro recenzja, bo film miał premierę w ogóle 24 lata temu. Dlaczego dopiero dzisiaj o nim mówię? A, bo mamy święto kina i takie produkcje właśnie jak Gladiator możecie obejrzeć w ten weekend w polskich kinach. No ja byłem akurat w Cinema City, ale w innych też widziałem, że są grane. I jeszcze wchodzi Interstellar. Więc co, zaczynamy. Oczywiście recenzja spoilerowa, bo 24 lata to chyba mnóstwo czasu, żeby sobie ten film nadrobić. Kto jeszcze go nie widział, a na pewno ktoś taki jest w kraju czy na świecie, no to oczywiście zapraszam najpierw do nadrobienia tego fantastycznego filmu. Także już wiecie, że to będzie dobra, dobra recenzja, bo jak mówię słowo fantastyczne na początku, no to już dobrze to zwiastuje. Także spoilerowo sobie pogadamy na temat Gladiatora, tym bardziej, że już niedługo wchodzi część druga Gladiatora. No, mnóstwo czasu, mnóstwo wody upłynęło w rzekach. Temat aktualny wciąż, zanim wzięli się za tą drugą część, ale to temat na jakąś inną rozmowę. Dobra, bierzemy się do pracy. Oczywiście film epicki pod każdym kątem, przynajmniej dla mnie. Film, który zrobił na mnie wrażenie te 20 lat temu, kiedy go oglądałem, 10 lat temu robił wrażenie i wczoraj miałem okazję go zobaczyć jeszcze raz w sieci kin Cinema City na wielkim ekranie i jeszcze raz zrobiło to na mnie ogromne wrażenie. Pomimo tego, że oczywiście fabułę już po prostu znałem praktycznie na wylot i przelot, natomiast no dalej tutaj przede wszystkim te akcje bitewne i nie tylko robią na mnie ogromne wrażenie. Kiedyś oceniałem ten film i bardziej sobie myślałem w kategorii o, fajne dzieło, takie typowo historyczne. No wiadomo nie od dzisiaj, że Ridley Scott, czyli reżyser tego filmu, no wzorował się tam na walkach gladiatorów. Oczywiście w Koloseum dochodziło do różnych walk. Natomiast no, postać Maximusa, z tego co wiem, to raczej to została wymyślona, ale zawsze zaliczałem ten film do filmów historycznych i zawsze jak komuś opowiadałem, że jak polecam tam film historyczny, no to w pierwszej kolejności był Gladiator. No bo większość historii jako takiej miało miejsce, więc dlatego tak uważam. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem, postaci ewidentnie są tutaj wymyślone. Nie wszystkie oczywiście, Cezar i tak dalej, no miało to wszystko miejsce w rzeczywistości, ale całościowo, jakby nie patrzeć, 80% to jest kwestia wymyślenia, nie? Przez Scotta i innych scenarzystów.
Nieśmiertelny Russell Crowe, który tutaj oczywiście dostał Oscara za tą rolę i w ogóle w tamtych czasach w 2001 roku. Z tego co pamiętam, to dwa Oscary ten film dostał. Właśnie Russell Crowe jako najlepszy aktor i za Gladiatora i ogólnie jako film, tak? Chyba Scott go dostał. Tak. Mhm. Dobra, pogadajmy sobie o fabule, o konstrukcji w ogóle tego filmu, bo ja, tak jak powiedziałem, oglądałem go już wielokrotnie. W domu mam wersję w ogóle rozszerzoną tego filmu i w wersji Blu-ray, i w wersji 4K. Do kina weszły wersje kinowe, które i tak są długie, tak? Bo tam jest 2 godziny 40 minut filmu, więc dosyć, dosyć długo, ale ten metraż jest idealnie skrojony. Widziałem wersje rozszerzone, ja jestem fanem tego filmu, więc dla mnie nawet jakby ten film trwał 3 godziny i 50 minut, to raczej i tak bym go obejrzał. Ale kinowa wersja jest jak najbardziej okej. Tutaj to wszystko to, co powinno być, jest w tym filmie, uważam, tak na pierwszy rzut oka okej. Z montażem i tak dalej. Film opowiada historię generała Maximusa, który dowodził wojskami Cesarstwa Rzymskiego w Germanii. I tam cesarz ówczesny po prostu chciał jego po prostu mianować jako następcę, ponieważ jego potomek, on miał dwóch potomków, miał córkę i syna. Syna Kommodusa. Wiadomo, że wtedy przekazywało się na zasadzie, jak jest syn w rodzinie, no to on będzie kolejnym cesarzem. Natomiast pan Commodus od samego początku, tutaj oczywiście grany przez Joaquina Phoenixa, swoją drogą uważam, że to jest ta rola, która pozwoliła mu wypłynąć dalej. Oczywiście go znamy teraz bardziej może z Jokera niż z Commodusa, ale myślę, że znawcy kina też doskonale go pamiętają z tej roli właśnie Commodusa w Gladiatorze. Bo rola absolutnie fenomenalna, jak dla mnie praktycznie. Tu powinny być dwa Oscary, czyli Ridley, który dostał, i tutaj Joaquin jako Commodus. W filmie po prostu on, czyli Maximus, miał być nominowany przez ówczesnego Cezara Marka Aureliusza chyba, tak? O, tak. Jako kolejny do zasiądnięcia tego tronu, ponieważ był najmniej skorumpowany. No i się okazało, że w pewnej nocy, gdy Commodus rozmawia ze swoim ojcem, to ten tam po prostu za mocno go przytula <laughs> i go poddusza i umiera, oczywiście mówiąc, że naturalnie zasnął we śnie i umarł. I tutaj nasz Maximus od razu się domyśla tego. Oczywiście nie podaje ręki nowemu władcy, zostaje skazany na śmierć i jego rodzina też zostaje skazana na śmierć. Niestety jego rodzina umiera.
A nasz bohater no, w walce ucieka i udaje mu się przeżyć. Potem dostaje się do takiej prowincji rzymskiej, gdzie Cycero? Ojejku, zapomniałem jego imienia. No, jest człowiek, który zajmuje się walkami gladiatorów, bo ponieważ sam był kiedyś gladiatorem i poprzedni Cezar go uwolnił. I on mu tam pomaga na zasadzie, że szkoli go, mówi go, co ma robić, żeby go lud pokochał. I zaczynają się walki gladiatorów. No, kto widział film, no to tutaj szkoda w ogóle czasu, żeby o tym gadać. Natomiast do czego chcę zmierzyć? Do czego chcę zmierzać i cały czas to robię. I mam to z tyłu głowy i zaraz to powiem. Ten film przepięknie w ogóle pokazuje elementy bitewne. Wiecie, te elementy z początku filmu, jeszcze tutaj dodane muzyką Hansa Zimmera. No, to ogląda się kapitalnie po pierwszy rok w 2000, 2010, nie wiem, 2015 i teraz w 2024. No po prostu to jest fenomenalne. To, jak sceny batalistyczne, te bitewne są nakręcone. Ja nie wiem, czy to nawet jak dla mnie nie jest lepiej zrobione niż w Powrocie Króla. No tam to też jest epickie, w Władcy Pierścieni oczywiście, ale tutaj no chyba to jest najlepiej zrobiona scena batalistyczna jak do tej pory po prostu w filmowej mojej przygodzie. Przynajmniej tak mi się teraz tu szukam w głowie, co było jeszcze fajnego. Ale no wydaje mi się, że w Gladiatorze właśnie ta początkowa scena z tymi wojskami, to wszystko, ta skala tego wszystkiego. Wiecie, no wtedy kręcono jak najmniej używając CGI, bo ono wtedy raczkowało i mało chciał go używać Scott i bardzo dobrze, bo tutaj są efekty praktyczne. No widzimy tam w tle, jakby ktoś chciał, to mógłby się przyczepić, że tam te ognie, widać, że to tam takie sztuczne, ktoś pewnie gdzieś tam podrasował komputerowo. Ale to jest wszystko na dalekich planach, na tych bliskich planach mamy po prostu fenomenalne zbliżenia. Dźwiękowo, tak jak już powiedziałem, Hans Zimmer tutaj odpowiada za muzykę, ale przede wszystkim odgłosy walki. Po prostu słychać, jak te miecze uderzają w zbroję, jak przecinają ciała. No wszystko jest tak, jak powinno być. I to jest piękny taki długi epilog, który wprowadza nas w całą atmosferę tego filmu, w tych czasów, tak? I to jest rewelacja, nie? To jest chyba piąty, szósty wiek naszej ery, więc to wszystko tutaj gra tak, jak powinno grać. I potem mamy dużo scen takich gadających na zasadzie pomiędzy Cezarem, pomiędzy Maximusem, pomiędzy jego córką, córką Cezara i tak dalej, i tak dalej. No tutaj mamy wiele takich scen, bym powiedział, długich, gadatliwych, ale te dialogi tak są fajnie napisane. Mnie się to fantastycznie oglądało. I przede wszystkim one są potrzebne, żeby potem końcówka, środek filmu i końcówka wybrzmiała. Bo gdyby nie było tych scen, gdyby nie było nawiązywania relacji, czego na pewno nie ma w serialu jakim Pierścienie Władzy, który też notabene oglądam i który też po zakończeniu drugiego sezonu na pewno sobie zrecenzuję, ale No, w Pierścieniach Władzy tego nie ma, nie czujemy wagi, nie czujemy atmosfery, a tutaj mamy w 2 godziny 40 minut wprowadzenie wszystkiego i przepięknie jest to rozwiązane finałem, ale to do finału zaraz dojdziemy. Także te dialogi powodują to, że ten film się jeszcze lepiej ogląda i absolutnie się nie dłużą, jak dla mnie. Po prostu wszystko to gra tak, jak powinno grać. Reżysersko Scott tutaj po prostu dopiął tak, jak powinno być dopięte. A ta muzyka, no już to powtarzam, ale po prostu ja dla samej muzyki, po prostu jak siedziałem sobie w szóstym rzędzie, mówię, kurczę, zamknę oczy, bo Hans Zimmer po prostu znam też oczywiście z innych filmów. Z Incepcji, z Interstellara, oczywiście z Piratów z Karaibów. No, Interstellar notabene też już wchodzi do kin, więc to jest kolejny jego film udźwiękowiony przez pana Zimmera, więc wow, po prostu działa. To wszystko działa do dzisiaj, jak dla mnie. W Gladiatorze jest mnóstwo scen takich slow motion, ale nie na dzisiejsze czasy. Teraz się tak nie kręci, wiecie. Mówię o takich scenach, bo teraz jak kręcimy slow motion, to tam mamy 240 klatek na sekundę, wszystko pięknie, ładnie, tam ten miecz sieka, idzie, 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 tak, płynnie wszystko. A tam film, wiadomo, że film kinowy tak 24 klatki na sekundę ma, więc tutaj mamy takie typowe shaky camy i te zwolnienia z 24 klatek na sekundę, one się mocno szarpią, nie? One się tam rwią, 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 nie? Więc generalnie wtedy, kiedy Maximus tam walczy, przebija kogoś mieczem i tak dalej, no to mamy takie sceny. Na dzisiejsze czasy widać, że to jest z tych dawnych czasów, ale jak uważam, że to gra. Że to gra i do dzisiaj naprawdę robi dla mnie super wrażenie. Super wrażenie i na pewno się dużo zmieniło w technikach kręcenia takich scen. Pewnie też na plus, ale mam wrażenie, że jednak ta epickość tej bitwy, to wszystko, które jest tu nakręcone, potem jeszcze w walkach gladiatorów w Koloseum, no to wszystko gra tak, jak powinno grać. Kolejna sprawa to jest sprawa tutaj, sprawa, jak on się nazywał? Lucjusz, no tego młodego, kolejnego następcy tronu, do którego nawiązuję specjalnie, bo w drugiej części Gladiatora właśnie o nim będzie historia, tak? Więc w ogóle w filmie Gladiator, z tego co pamiętam, to było powiedziane, że Maximus kiedyś tam się podkochiwał w Lucilli, czyli tam w tej właśnie kobiecie, która ma syna tego Lucjusza i oni nie byli jakoś tam spokrewnieni, nie? Oni się tam, nazwijmy to, mieli romans wcześniej, ale Lucjusz nie był synem Maximusa, aczkolwiek w zwiastunie do drugiej części Gladiatora jest mowa o tym, że on jest jego synem i to mówi sama Lucilla, więc Może się dowiemy jakichś ciekawostek z wcześniej. Fajnie by było z drugiej strony, jakby Russell Crowe chociaż na chwilę gdzieś tam w twarzą gdzieś zagrał, ale z drugiej strony no wiadomo, że to już innej postury, nazwijmy to aktor. Ale to tak odpłynąłem trochę w bok. Gladiator 2 no, też czekam, zwiastun mnie nie powala, ale no zobaczymy, co z tego będzie. No nie oceniajmy po zwiastunie. Dobra, wracamy do jedynki i tutaj oczywiście mamy sceny też potem, jak nasz Maximus walczy najpierw na małej scenie, potem na małej scenie tam w tych dalekich prowincjach rzymskich, no i potem oczywiście wchodzi na scenę główną, czyli do Koloseum. No i tak słynna scena, jak Joaquin Phoenix tutaj jako Commodus przychodzi. Kim ty jesteś? Czemu się obracasz tam, nie? Jestem Maximus, człowiek, który, no trochę tak z Transformersów mi się to skojarzyło. Maximus, generał, który został wygnany i tak dalej, i tak dalej. Nie? I wtedy mina. Jaką przeżył, jaką przeżył. No to pasuje, nawet intrygi polityczne w tym filmie, to, że on chciał obalić senat, że miał gdzieś ludzi, on po prostu chciał ludziom dawać tylko rozrywkę. On nie chciał, żeby ludzie tam jakimiś problemami się zajmowali, typu, nie wiem, jakieś zbiory, uprawy, czegoś tam. Nie, po prostu ktoś chorował, no, na ścięcie, nie? Choruje, to jego sprawa. Nie? Taki był Commodus w tym filmie i on był do końca taki, nie? W ogóle ta relacja Commodusa, jego siostry Lucilli i Lucjusza, nie? No po prostu to, co się dzieje na końcu, jak on już zaczyna kompletnie wariować, on mówi do niej, że spłodzisz mi syna, no po prostu brat i siostra, nie? Przypominam. Kurczę, no to też fenomenalnie jest zrobione emocjonalnie, jeszcze ta muzyka oczywiście po raz kolejny to podkręca. I to w jakiej sytuacji ona się znalazła, nie? Jak on, jej syn, no po prostu gra tak, jak powinno grać. Potem oczywiście on próbuje go zabić tam na tej scenie, robi wszystko po prostu pod siebie. W ostatniej scenie finałowej on go rani, mówię tutaj o Commodus rani Maximusa, ukrywają tą ranę pod zbroją, no, to jakąś tam lekką zbroją, no, on jako cesarz miał wielką zbroję. No i ta końcowa scena, gdy on przebija mu szyję sztylet, a nasz Maximus odchodzi do zaświatów. Now we are free, nareszcie jesteś wolny. I po raz kolejny tutaj muzyczka, którą można słuchać po prostu podczas końcowej bitwy. Jak już Maximus umiera, przenosi się do zaświatów, do swojej żony i syna. I potem w napisach końcowych. Wiecie, to jest epickie. To są rzeczy, które wciągają w fotel nawet po 24 latach i Ja uważam, że naprawdę jest to jeden z takich must have filmów, takich, no nazwijmy, tak jak powiedziałem wcześniej, historycznych, pod kątem tych bitew, batalii, no tego wszystkiego, co tam się dzieje. Co jeszcze w tym filmie zagrało na plus ewidentnie? Plany tego wszystkiego, tego Rzymu. No wiecie, tam są efekty na pewno CGI też dodane, no ale makiety, te wszystkie, praca statystów w tym filmie, choreografia walk, naprawdę to wszystko działa. To wszystko działa. No można by się było doczepić do tych słynnych butli na tych rydwanach, że tam były butle z gazem i Scott tego nie przykrył jakoś, że to w montażu można było to jakoś wyciąć. Okej, no w każdym filmie zdarzają się błędy. Tam, że na trybunach mamy jakichś ludzi, którzy są poubierani inaczej niż jak na tamte czasy, tak, w takich starych, nazwijmy to, łachmanach. Widać, że tam są ubrani w koszulki kolorowe. No zdarza się, no zdarza się, ale myślę, że w dzisiejszych filmach jest tego jeszcze więcej. To absolutnie nie ujmuje temu filmowi, wręcz bym powiedział, ja to zostawiam, bo to się zdarza, bo to się zdarza, bo całość, wszystko inne w tym filmie przykrywa to, co w tym filmie jest. Czasami może właśnie lekko niedoskonałe. Absolutnie must have. Słuchajcie, jak dla mnie ten film dobrze się zestarzał, dobrze się go ogląda i polecam go wam obejrzeć jeszcze raz w kinach, bo macie teraz okazję. Piątek, sobota, niedziela są grane te seanse. Chyba w poniedziałek też, o już nie pamiętam, musicie sobie sprawdzić. Także Gladiator, wersja kinowa, wersja 2D, nie jakaś tam IMAXowa, a szkoda, chociaż nigdy w IMAXie nie był, pod IMAXa nie był nagrywany ten film, także zwykłe 2D też wystarczy, także pod kątem tego filmu uważam, że warto się wybrać do kina. Ojejku, tak się zastanawiam właśnie, jak go ocenić całościowo, bo ja nigdy tutaj na tym kanale nie rozmawiałem na temat Gladiatora, więc teraz jest okazja. To już wiecie, jaki mam sentyment do tego filmu. 17 minut już gadam, no trochę. Dobra, dobra, niech będzie, niech będzie. No, 10 10 to jest ideał, tak? Także 9,5 na 10 ode mnie ten film otrzyma, bo tak zasługuje. A te pół to takie ogólne, drobne takie uwaczki, które bardziej, bym powiedział, wszystkim całością jest przykryte. Bardzo mi się podoba. Także uważam, że trzeba się na niego wybrać jeszcze raz. Tyle z mojej strony. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych recenzjach. Pa, pa!